Ceny zbóż na światowych giełdach znajdują się od kilkunastu miesięcy w trendzie bocznym. Ta konsolidacja odbywa się jednak przy poziomach znacznie wyższych niż te choćby sprzed pamiętnego dwa tysiące ósmego roku, kiedy seria klęsk żywiołowych wywindowała ceny zbóż do rekordowych poziomów. Jakie więc czynniki wpływają na poziom cen żywności? Fundamentalna analiza rynków surowcowych zawsze wymaga zbadania trzech aspektów: popytu, podaży oraz poziomu zapasów. W przypadku rynku żywności analiza popytu jest o tyle uproszczona, że co do zasady ludzkość, zwiększając swoją populację, zgłasza coraz większy popyt. Dodatkowym źródłem zapotrzebowania na produkty rolne jest popyt na paliwa pochodzenia roślinnego jako substytut drożejącej ropy naftowej. Podaż produktów pochodzenia roślinnego jest w znacznej mierze zdeterminowana czynnikami pogodowymi. Jej prognozowanie jest zatem obarczone dużą niepewnością. Drugim czynnikiem mającym wpływ na podaż jest areał zasiewów. Te, kontrolowane między innymi przez amerykańską agencję rolną, ostatnio zaskoczyły analityków. Okazało się bowiem, że zasiano mniejszą powierzchnię niż rynek oczekiwał. Ostatnim aspektem wymagającym wspomnienia jest poziom zapasów, a te są w dalszym ciągu wyjątkowo niskie. W przypadku kukurydzy najniższe od lat siedemdziesiątych. Sprawia to, że ceny produktów rolnych są niezwykle wrażliwe na rynkowe doniesienia o wszelkich zakłóceniach podaży.